Dobry wieczór, Weronika Zając, Świat Gwiazd, a wraz ze mną jest Rafał, witaj.
Dzień dobry, witam.
Co tutaj robisz? Na premierze książki Cudze życie.
Jestem na premierze książki mojego super kolegi Pawła.
Czy jesteś z niego dumny?
No naturalnie, naturalnie. Ja bardzo wspieram środowisko homoseksualne i dla mnie, jeśli widzę, że moi bracia robią karierę, to bardzo mocno zawsze dopinguję. Bardzo jestem dumny, ponieważ jest to taki mały akcencik, dajemy o sobie znać, że nie jesteśmy gdzieś tam na, na, gdzieś na, na, na uboczu, tylko po prostu w pełni, w pełni się cieszymy i jesteśmy wartościowymi ludźmi, którzy, którzy potrafią również coś wnieść dla społeczeństwa.
Najbardziej idziecie, po prostu celebrujecie tę wyjątkową chwilę. E, czy ty w ogóle miałeś okazję czytać już tę książkę?
E, nie, e, tylko pierwszy, e, pierwszy tom czytałem, natomiast drugi jeszcze nie.
A jak, jaki masz w ogóle stosunek do tego, że ludzie w Polsce bardziej interesują się cudzym życiem niż własnym?
E, wiesz co, no takie my to chyba nasza taka, taka już jest mentalność, taka nasza przywara, że bardziej lubimy zaglądać do cudzego życia niż, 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 niż u nas. Ja do tego, szczerze mówiąc, przywykłem. E, Czy to jest złe, czy dobre, trudno mi tutaj ocenić. W ogóle się nie przejmuję tym, że ktoś komuś zagląda do garów. Niech sobie tam zaglądają.
Gdyby nie było takiej tendencji w społeczeństwie, to myślę, że nie byłoby też tak dużej oglądalności Królowych Życia. I chciałam się cię zapytać, czy tęsknisz za tą produkcją?
Nie, wiesz, nasza historia już się dawno, dawno temu zakończyła e, i w zasadzie już nawet do tego nie wracam. Zresztą chyba już nawet Królowe Życia zostały ściągnięte z anteny. Ale to prawda, że właśnie chyba, chyba ten wielki sukces programu e, był właśnie spowodowany tej chęci zajrzenia komuś do cudzego życia.
A ty właśnie byłeś jak najbardziej otwarty, żeby to pokazać.
Tak, dla mnie, ja, ja nie mam, ja nie mam, nie mam takich oporów. Myślę, że to też była tylko część naszego życia. To nie było całe życie nasze, wiadoma sprawa. Nie, nie wszystkie sprawy, choćby te takie najbardziej intymne, jak ja to mówię, one nigdy nie były pokazane. To była taka część naszego życia.
Okej, czyli tak częściowo tylko wpuściłeś widzów do swojego świata. Czy jest jakiś inny program telewizyjny, w którym chciałbyś wziąć udział?
Dzisiaj, dzisiaj w ogóle nie biorę pod uwagę udziału w programach telewizyjnych, ponieważ bardzo mocno się skupiłem na rozwoju swojej kariery, a ona zupełnie jest odbieżna niż, niż to, to, co się dzieje w mediach, tak bym powiedział. I to, co się dzieje za nami.
Ale jeżeli chodzi o takie programy, które teraz są na topie, no to w nich nie uczestniczysz, ale może śledzisz któryś z nich.
<laughs>
I tutaj chciałam się zapytać o Taniec z Gwiazdami. Czy oglądasz aktualną edycję?
Tak, no muszę, muszę, muszę po prostu. E, chłopcy świetnie tańczą od samego początku, kiedy się tylko dowiedziałem, że panowie będą, że panowie będą w programie, to sobie myślę, to jest właśnie ten program, który będę oglądał. A e, chyba to jest jedyny program, który oglądam. Natomiast e, innych nie, innych nie myślę, że to jednak ta para mm, mężczyzn spowodowała, że po prostu Jacek z Michałem, że po prostu dla nich bardzo chętnie to oglądam. Zresztą bardzo pięknie tańczą.
No tutaj zdobywają wysokie noty i wczorajszy odcinek również to pokazał. Uważasz, że takim tempem mogą dojść po, po kryształową kulę i wygrać ten program?
Ja myślę, że mają bardzo duże, e, duże prawdopodobieństwo, że jest, że e, wygrają, chociażbym tutaj nie był taki przekonany, bo ta wiadoma sprawa, że, że tutaj jest bardzo dużo różnych czynników, prawda? Jeden taniec może być gorszy, drugi lepszy, ale niemniej jednak robią e, super widowisko.
Też myślę, że mocną konkurencją, to też nie tylko moje zdanie, była na pewno Karolina Pisarek dla chłopaków, bo również sobie dobrze radziła na parkiecie, a niestety wczoraj e, odpadła. Co w ogóle sądzisz o takiej decyzji widzów? No niestety z każdym odcinkiem ktoś e, odpada i jest to przykre, ale ogólnie o umiejętnościach. Czy miałeś w ogóle okazję jakoś bardziej się przyjrzeć e, umiejętnościom Karoliny na parkiecie?
Ja przyznam szczerze, że Karolina mnie jako osoba nie interesuje i nigdy się nią nie interesowałem. W zasadzie mm, nawet nie wiem, z jakich powodów ona się znalazła w programie, tak bym to powiedział. Znaczy, no, brzydko mówiąc, powody znam, z jakich powodów się bierze pewne osoby do programu, natomiast yy, w tej głębi duszy się cieszę, że odpadła.
A ty na przykład dostałeś w swoim życiu taką propozycję, żeby zatańczyć e, w tańcu?
Nie, nigdy, nigdy takiej, nigdy takiej propozycji nie było, nie.
A jeżeli nadejdzie za chwilę, za parę lat?
Wiesz co, musiałbym z bólem serca odmówić, ponieważ ja strasznie źle się ruszam i ja się fatalnie ruszam, jestem po prostu kołkiem i nie chciałbym powtórzyć e, historii Rutkowskiego. <laughs>
Bo niestety Krzysztof Rutkowski odpadł bardzo wcześnie, praktycznie na samym początku, bodajże był to chyba drugi odcinek. No dobrze, Rafale, na końcu czego mogę ci życzyć w takim razie?
Myślę, że wszystkim należy życzyć dużo pozytywnej energii, radości z życia, uśmiechu i, i przyjaciół.
Oczywiście, oczywiście tego ci życzymy i do zobaczenia na Świecie Gwiazd.
Dziękuję bardzo.
Pa, pa!
Pa.